I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain, dancing in the rain. I'm happy again.
Witam Was wszystkich. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was wszystkich do lasu. Powiem, w dzisiejszym odcinku zabrałam Was wszystkich do lasu, to już wiecie. I skaczę sobie po kałużach i powiem wam coś jeszcze. Spotkaliśmy kilka takich drzew, na których są ślimaki, takie grzyby wysuszone i takie tam inne. Chodźcie za mną! Pokażę wam wszystkim, jaki tu jest świat. Nie tylko zabiorę was na wycieczkę, ale opowiem wam, jaki jest ważny las. Nie wolno dawać złego pokarmu zwierzątkom i wiemy, że nie wolno śmiecić, bo to też może im zaszkodzić. I inne zwierzątka nie mogą mieć takiego pokarmu, co im może zaszkodzić, jeśli jest dla innych zwierząt. I dzisiaj wam jeszcze raz przedstawię psa mojego, bo może się zapomni. To jest Kobra i mam jeszcze drugiego psa, który ma o mi imieniu Tośka. Nie ma go na spacerze, ale jest w domu moim.
To jest huba. Taki grzyb, który rośnie na drzewie.
Wow.
Zazwyczaj na chorych drzewach. Widzisz? A jak tu przyjdziesz bliżej, to tu wyżej jest jeszcze jedna. I żeby było śmieszniej, tą jedną jeszcze wcina ślimak. Przyjdziemy do domu.
Wow, pełno ślimaków!
Gdzie?
No tu!
Tutaj?
No, widzisz tu za tym drzewem.
Aha, faktycznie, tutaj są jeszcze na drzewie też ślimaki.
Mhm.
Tu jest taki wielki ślimor.
Gdzie?
No tu.
A, ja go widziałam.
Wygląda jak twoje glutowe węże.
Wcale nie taki wielki.
Nie taki wielki?
Nie. To
Tak? <laughs> Dobrze. Zobacz, na nim też rosną huby. No, tylko już takie ususzone, stare. To musi być bardzo stare drzewo.
No, musi być bardzo stare. Chyba ślimakom to nie zasmakowało, jak tu nie są.
No. Umiesz policzyć, ile tu jest tych hub? Dużo, co? Fobia, chodź tutaj.
1, 2, nie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. I jeszcze ile? Policzyłam
15, 16, 17, 18 ja naliczyłem.
7,
Z tej strony przynajmniej.
8,
Sporo, prawda?
no jak 18.
Przyjdziemy do domu, to poczytamy o tym, czym jest huba, dobra?
A teraz szukamy jeszcze innych ciekawostek.
Dobrze. Jak sobie życzysz.
O, ale biały ślimor!
Gdzie biały ślimor? O, no jest tam faktycznie biały ślimak.
No zobacz. Tato, proszę weź mnie na ręce.
To przestań się bać takich głupot. Tylko ślimaczek malutki, co on ci może zrobić?
Obrzydliwy!
Ach, no jest trochę obślizgły, no ale czy... Ale też potrzebny widocznie.
No nie taki oślizły jak wąż, ale bardzo.
Na tym świecie w sumie żadne stworzenie nie jest bez potrzeby. Każde ma jakiś cel. Istnieje z jakiegoś powodu.
Ale ja tylko, żeby straszyć ludzi. A ślimaki są do tego, żeby tylko, żeby zrywać sobie liście na kolację, na obiad, na śniadanie.
No właśnie.
Tylko po to są ślimaki.
<laughs> Idziemy dalej?
Dobra.
Idziemy. Co teraz robisz?
Oglądał się w kałuży.
Swoje odbicie?
Co?
Swoje odbicie?
Mhm.
<laughs>
Trochę mi do butów chyba tej wody naleciało.
To niedobrze.
No, aż spodnie mi się pobrudziły.
Mówiłem ci, że jak ci naleci do butów, to będziesz musiała iść w mokrych skarpetkach.
Ale nie mam mokrych skarpetek, po prostu spodnie mi się pobrudziły.
No dobrze. Emilcia, a widzisz tą budkę na drzewie?
Co? Jaką? O, widzę.
Do czego służą takie budki? Jak one się przede wszystkim nazywają?
Nie wiem, jak się nazywają, ale wiem, że służą do tego, żeby na pewno karmić ptaszki.
Nie, to nie są karmniki.
Nie?
Nie, nie.
Takie budki, żeby ptaszki mieszkały.
To dokładnie, to są budki lęgowe. Tam się rodzą małe ptaszki niejednokrotnie. Jeżeli ptak nie potrafi sobie znaleźć schronienia, to ludzie im pomagają i robią im takie budki lęgowe. Zobacz, dzięcioł.
Gdzie?
Nie wiem, czy tą kamerą uda nam się go uchwycić, ale jest tam na gałęzi, czerwony, zobacz. Tam, popatrz, na wprost.
Na wprost?
Tam, popatrz. O, leci, poleciał na brzozę, widzisz?
Gdzie?
Mamy troszkę nie ten obiektyw i raczej nam nie uda się. O, poleciał. Piękny był. Widziałaś go?
Chyba polecam uzdrowić kolejne drzewo.
No, a czym się żywią dzięciołki?
Nie wiem, robaczkami.
No, robaczkami, które żyją w drzewie, tak?
Mhm.
Na przykład?
Pomagają drzewom uzdrowić, bo wiesz, to może zaszkodzić jakimś roślinom, jak jest w nich robak.
Dokładnie. To są tacy leśni lekarze troszkę, tak?
Mhm. Dzisiaj opowiem wam wszystko o lesie, bo wiem, że nie zapomniałam, po prostu zaczął lać deszcz. Między tym cieniem, które robią nam drzewa, będziemy tu bezpieczni i aparat, który tata trzyma, nie zmoknie. I powiem wam wszystko o lesie, to już mówiłam. Nie wolno dawać zwierzątkom nieodpowiedniego pokarmu, a jak się nie wie, to To one sobie same radzą na pewno.
Dokładnie.
Zwierzątka są odważne.
Dzikie zwierzątka sobie radzą same, ale czasami jak jest zima, to możemy im pomóc, tak?
Mhm.
Możemy, nie wiem, nawieść siana do paśnika. Możemy dokarmiać ptaszki, tak? Te, które nie odlatują na zimę.
Tak. But mi prawie spadł z tej kałuży. U, tu jest głęboka.
Tak, żeby ci się górą nie nalało do buta, bo będziesz musiała iść w mokrych skarpetkach.
Dobra, dobra. Już bez przesady. Jeśli
Gdzie teraz nas droga prowadzi?
Tutaj.
Czyli tam idziemy?
Mhm, dalej tam.